Dalej w niego.
No nie napierdala, chcę go odebrać.
Proszę Państwa, bez brzydkich słów, bo kolega trafił tu hełmik.
To jeszcze nie wiadomo.
Kurwa, można się okazać garnkiem.
Naprawdę był zasypany ten hełm różnym takim żelastwem, no nie, z tej skryty narzędziowej. Prawdopodobnie właściciel, który schował te sobie narzędzia na odbudowę domu, jak wróci z frontu, schował sobie też i hełm na pamiątkę, jak może służył na pierwszej wojnie, kto wie.
To nie jest. To nie jest hełm.
Co wy gadacie głupoty?
Garnek do góry.
Garnek, no, garnek, hauer jak cholera.
Nie jest hełm, kurwa, jest gar.
Nie. Ale garnek do góry nogami też dobrze, kurczę, może być.
Kurde, ma być to hełm i nie denerwujcie mnie, no.
To ma być garnek, a pod nim są kurwa monety.
Ostrożnie, jeszcze sobie tu podkop z lewej strony.
Teraz wypada, to się skończy nasza chyba.
Czy jedziemy?
Ale, no ale żeby w moich słoikach była sól, a nie było monet, bez jaj, to ktoś mi zrobił prima aprilis, w końcu jutro
Ja tu zostaję.
Wisła, na to jest jeden słoik do rozjebania.
jest. Ale no słuchajcie, no, ale taki numer z tym słoikiem, że w jednym był właśnie dzwonek, no. O patrz, jeszcze pająk poszedł, no. <laughs> Jak on tam przeżył?
Tak, kurwa, niemiecki pająk. <laughs> Przedwojenny, porządny przedwojenny pająk.
O kurde, chłopie, wyciągaj to, bo mi bateria w tym głupim aparacie.
A ty cały czas nagrywasz? Bo teraz szukamy cukru, bo cukier zdrożał strasznie.
No nagrywam.
To gar jest, to nie jest hełm.
<laughs> Dobra. Weź, to będzie hełer.
Podważ go.
Hauer, hauer.
Nie tam hauer.
No musisz go tak kaleczyć, tak.
Hauer, pierwszowojenny.
Kurwa hauer!
Kurwa, Hauer.
<laughs>
M42. Piękny. Ale w jakim stanie, kurwa?
Ale to nie jest rogacz.
Nie, to jest 42.
42.
To co ona tu robi?
Poczekaj, Maran? Nie ma, 42.
Nie ma ram.
Nawet kurwa trochę posuty jest.
Bo te wcześniejsze miały rant, nie?
No ładny, ale patrz jaki stan.
Tak, 35 i 40 miała różnicę,
Patrz jaki stan. Czekaj,
W środku zajebisty.
więc 35 i 40 praktycznie jest nie do odróżnienia.
kurde, jaka zdrowa. Kurczę, puda.
Zobacz, kurwa, blacha jest.
No nie?
Patrzcie, słuchajcie.
A słuchaj to.
O.
Jeszcze jeden? Jeden na drugim?
No nie pierdol, że tam jeszcze coś kurwa jest.
Może jeden na drugim, kurwa.
Dobra, słuchajcie, ja wyłączam to na razie.